Co się stało w szatni, panie trenerze, w przerwie, że wyszli i stracili od razu gola? Czy to, czy to raczej to, ta niefortunna interwencja bramkarza pomogła, żeby było wygrać?
Nie, no myślę, że i to, i to, bo wyszliśmy zdekoncentrowani na, na drugą połowę już. Myśleliśmy, że mecz trwa czterdzieści pięć minut, że już po pierwszej połowie, gdzie mieliśmy przewagę, już łatwo będzie w drugiej połowie. Niestety taka jest piłka, że mecze mają czasami zupełnie inne oblicza. Nie poznawałem drużyny po przerwie. Szybko stracona bramka, no można jeszcze nas tak zdemobilizowała. Siadła całkowicie gra. Później też kontrowersyjna druga żółta kartka dla Marcina Łukaczyńskiego. No już w dziesiątkę ciężko nam było grać i, i, i walczyć o punkty. No i straciliśmy bramkę w samej końcówce. No, izolator cisnął, cisnął, aż w końcu gdzieś tam wycisnął nas. Brakowało e, przytrzymania tej piłki w przodzie, bo ta piłka non-stop wracała w pole karne e, i e, izolator dochodził do jakichś groźnych sytuacji, no i w końcu wcisnął. Zagraliśmy pierwsze czterdzieści pięć minut bardzo dobrze, w drugich bardzo słabo, dlatego przegraliśmy mecz.
Cieślaka wygrało, to ta przewaga znowu rośnie.
No tak, no my patrzymy na siebie i przyjechaliśmy tutaj e, walczyć o punkty. Wiem, wiemy, że mamy dobrą drużynę, stać nas na, na zwycięstwa na każdym terenie, dwa razy na, na wyjazdach wygraliśmy. Tutaj można powiedzieć, gdybyśmy w pierwszej połowie strzelili drugą bramkę, wydaje mi się, że żebyśmy też e, wygrali. Niestety, no taka jest piłka, nie wykorzystaliśmy swoich sytuacji. Izolator miał dzisiaj Czopko, który dwa razy fenomenalnymi interwencjami wybijał piłkę z linii, gdzie ja już widziałem to, to w bramce. No, No, taki jest mecz, że, że, że e, trzeba, trzeba e, doprowadzić do tego, żeby piłka zatrzepotała w siatce. Dzisiaj Izolator dwa razy e, to zrobił, my tylko raz, dlatego e, przegrywamy mecz, który nie powinniśmy przegrać.
Będą pretensje duże do bramkarza? Czy po tym meczu, bo pierwsza porażka, druga.
Znaczy się Piotr popełnił błąd, no, pośliznął się, to się zdarza najlepszym. Piotr nam dużo punktów e, uratował i jest bardzo dobrym bramkarzem, ale czasami e, nawet najlepszym zdarzają się, się błędy.
Znaczy piłka się da. Jak Saper.
No, to jest odpowiedzialna pozycja i e, ja Piotra wierzę, że ma dużo możliwości i, i jest bardzo dobrym bramkarzem, ale nawet takim się zdarzają błędy, także jakoś e, e, wydaje mi się, że, że na tyle mamy solidnego i dobrego bramkarza, że po jakichś jednym czy, czy dwóch błędach na pewno nie posadzę go na ławkę, bo wierzę w jego umiejętności.
Ale jeśli mają być takie wejścia, że wchodzę i, i strzelam dwie bramki i to daje nam zwycięstwo, to mogę w każdym meczu wchodzić w drugiej połowie.
Przełamaliście tą Izoarenę, bo tutaj od dwudziestego czwartego września liczyłem, nie, nie mogliście wygrać. Co to w głowach się działo? Czy, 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 czy przeciwnicy przyjeżdżają i się inaczej ustawiają na was? Jak to jest?
Znaczy no, w tamtej rundzie, no wiadomo, no, tamta runda w ogóle nam nie wyszła i ciężko nam się grało. W tej rundzie graliśmy jeden mecz z Tomasowią, który się spotkały dwa zespoły dobrej klasy i oba, oba zdecydowały się na grę bardziej defensywną, skupiały się bardziej na, na obronie niż na ataku i przez to tak, tak mecz wyglądał i skończył się zero zero. Myślę, że dzisiaj pokazaliśmy, że potrafimy grać piłkę bardzo fajną dla oka i, i, i przede wszystkim skuteczną, bo w drugiej połowie sytuacji mieliśmy multum i to było kwestią czasu, kiedy strzelimy bramkę na dwa jeden. Udało się wygrać dwa jeden i myślę, że odczarowaliśmy ten nasz stadion i już teraz będziemy tylko wygrywać.
Jak to jest, jak w pierwszej połowie się ogląda z boku i zawodnikom nie idzie, wybijają z linii bramkowej i przegrywają jeden zero, to chyba, chyba, chyba nie było jakichś dobrych myśli, jak się wychodziło na drugą połowę. Czy wierzyłeś?
No wiadomo, że kiedy przeciwnik nas naciska i, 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 i widać, że ta gra nam się nie klei, no jest, jest ciężko. No, oglądać czy z, czy z boiska, czy, czy spoza boiska, to wygląda tak samo. Po prostu gra się nam nie klei i tyle. No, szczęście, że w drugiej połowie zagraliśmy dużo lepiej, to my dyktowaliśmy warunki i praktycznie przeciwnik oddał tylko jeden strzał na bramkę. Zagroził nam raz bodajże, a my, my cały czas atakowaliśmy. I tak powinno być.
Powodzenia w takim razie.
Dzięki.
Myślę, że wiosny. No chyba po pierwszej połowie dobrych myśli nie było.
No powiem szczerze, że mamy, mamy spory materiał do analizy po pierwszej połowie i próbowaliśmy dzisiaj przed meczem się jakoś pobudzić, żeby od razu wejść dobrze w ten mecz, tak jak nam się udało wejść w Białej. No te mecze u siebie jakoś tak po prostu nie wiem, czy dlaczego właśnie ciągle się nad tym zastanawiamy, nie możemy od początku za, dobrze zacząć. No wydaje mi się, że jedyną rzeczą, która podziałała na chłopaków wreszcie, żeby że zaczęli iść do przodu, to były, były też szybkie zmiany. Jedna, prawda, w dwudziestej ósmej minucie, druga dwie zaraz w przerwie i wydaje mi się, że to był jedyny bodziec, który, który zmusił chłopaków, no i wiadomo, parę ostrych słów w przerwie, to zmusiło chłopaków do, do tego, żeby po prostu wreszcie, wreszcie zapalić. No szkoda, bo po pierwszej połowie przy odrobinie szczęścia dla Karpat mogłoby być dwa zero i, i prawda, już by było po meczu. Mecz się fajnie nam ułożył, bo zaczęliśmy drugą połowę, wyszliśmy od razu agresywnie, wpadła bramka na jeden jeden, no i później nam tylko zostało gonienie wyniku i, i, i po prostu chyba tutaj chłopcy pokazali ci, co weszli z ławki, że, że po prostu nikt się tu nie obraził, że siedział, tylko weszli, zrobili swoją robotę. Bardzo zadowolony jestem też z młodych chłopaków, bo dzisiaj było ich tylu na boisku, był Cioł, był Guzior, był, był Burak, który wszedł do środka pola i, i zagrał bardzo dobry mecz. Więc po prostu no to pokazuje, że po prostu te nasze, nasza praca nie idzie na marne, tylko idzie wszystko w dobrym kierunku. E, No, dlatego, dlatego no bardzo się cieszymy. Fajny prezent na święta, no. A mówię, od wtorku wracamy, no i trzeba będzie analizować tą pierwszą połowę w szczególności, no bo, no bo tak to nie może wyglądać, jak wyglądało w pierwszej połowie, bo no to była katastrofa.
Z czego co kojarzę, to teraz jedziecie do meczu z Strumykiem, tam w pierwszej rundzie graliście z nim pięć zero, ale oni teraz po, po tych kilku porażkach yy, będą chyba chcieli zrobić wszystko, żeby się odkuć.
Ogólnie Strumyk jest bardzo niewygodnym przeciwnikiem. Graliśmy też z nimi sparring i widziałem ich tutaj w meczu z Krosnem. Jest to taka drużyna, która yy, no bardzo się z nią gra niewygodnie po prostu i, i po prostu ze Strumykiem nie możemy sobie pozwolić na pewno na taką chociaż jedną połówkę, jak dzisiaj żeśmy, jak dzisiaj żeśmy zagrali tą pierwszą, no bo, no bo po prostu nawet wyniki wynikami Strumyka to nie jest ważne, ale to, że jaka to jest drużyna, to jest taka drużyna, że jak strzeli bramkę, to ona już raczej, raczej po prostu już tego nie odda. Dobrze grająca w destrukcji, więc no więc po prostu no dużo pracy przed nami przez cały tydzień.